Siemano, w dzisiejszym filmie powiemy sobie o dwóch najważniejszych czynnikach, które muszą wystąpić podczas treningu i które odpowiadają za większość naszych przyrostów. Dowiesz się, w jaki sposób aktywowane są włókna mięśniowe, poznasz jeden czynnik, który pozwoli aktywować 50% więcej włókien, powiemy sobie, czym jest napięcie mechaniczne i dlaczego jest najważniejsze. Omówimy sobie również, dlaczego konieczne jest ocenianie trudności serii podczas treningu, ponieważ jest to ze sobą ściśle powiązane. No i przy okazji poznamy rodzaje i właściwości jednostek motorycznych. Przypominam o zostawieniu łapki w górę i suba i zapraszam do oglądania. Żeby to wszystko lepiej zrozumieć, musimy sobie wyjaśnić na początek, w jaki sposób aktywowane są włókna mięśniowe. Najważniejszą rzeczą jest to, że włókna mięśniowe nie są aktywowane pojedynczo, lecz grupowo. I taką grupę włókien wraz z kontrolującym ją motoneuronem nazywamy jednostką motoryczną. Na początku może to brzmieć skomplikowanie ze względu na nazewnictwo, ale w rzeczywistości jest bardzo proste. Żeby to lepiej zrozumieć, wstawiłem tutaj takie dwie grafiki. Po lewej stronie mamy właśnie mięsień, który jest rozbity na pęczki włókien, a po prawej mamy właśnie grupę włókien wraz z kontrolującym ją motoneuronem, czyli właśnie jednostkę motoryczną. No i najważniejsze, co chcemy wyciągnąć z tego slajdu, to jest to, że nie aktywujemy włókien, lecz jednostki motoryczne. I teraz jednostki motoryczne dzielą się na trzy rodzaje, czyli niskoprogowe, średnio oraz wysokoprogowe jednostki motoryczne. I wszystkie one się między sobą nieco różnią. Więc przejdźmy do charakterystyki tych jednostek motorycznych. Niskoprogowe jednostki kontrolują małe ilości włókien liczone w dziesiątkach, posiadają niską zdolność do produkcji siły i przeważają w nich włókna typu pierwszego, czyli włókna wolnokurczliwe. Ich potencjał do wzrostu jest mały i w większości wykorzystany, natomiast są to włókna wysoce odporne na zmęczenie. Na pierwszy rzut oka widzimy, że nie są to jednostki motoryczne, na których rozwoju będzie nam szczególnie zależało, natomiast są to jednostki motoryczne, których używamy do zadań codziennych, czyli takich rzeczy na przykład jak chodzenie. Następnie mamy średnioprogowe jednostki motoryczne, które są pewnego rodzaju przejściem. Kontrolują one spore ilości włókien, liczone w setkach, posiadają umiarkowany potencjał do wzrostu, średnią zdolność do produkcji siły i są stosunkowo odporne na zmęczenie. Nie będziemy się tutaj nad nimi rozwodzić. Natomiast najważniejsze są wysokoprogowe jednostki motoryczne. Kontrolują one ogromne ilości włókien liczone w tysiącach. Posiadają dużą zdolność do produkcji siły, ponieważ przeważają w nich włókna typu drugiego, czyli włókna szybko kurczliwe. To właśnie te włókna mają największy potencjał do wzrostu, natomiast ich odporność na zmęczenie jest niska. Jak widzisz, od razu możemy powiedzieć, że wysokoprogowe jednostki motoryczne są dla nas najważniejsze.
Ponieważ nie dość, że kontrolują ogromne ilości włókien, to jeszcze są w stanie generować ogromną siłę i posiadają duży potencjał do wzrostu, czyli łączą tak naprawdę wszystko, czego nam trzeba. Żeby tego było mało, 10% największych jednostek motorycznych kontroluje ponad połowę wszystkich włókien w mięśniach. Możemy sobie dzięki temu wyobrazić, jak istotna jest ich aktywacja. Więc musimy sobie teraz omówić, jak aktywować wysokoprogowe jednostki motoryczne, skoro wiemy już, jak jest to istotne. Zasada wielkości Hennemana mówi o tym, że jednostki motoryczne aktywowane są od najmniejszych do największych w zależności od stopnia trudności zadania. Logicznie więc, jeżeli chcemy aktywować wysokoprogowe jednostki motoryczne, musimy doprowadzić do wysokiego stopnia trudności zadania. Jak to natomiast osiągnąć w kontekście treningu siłowego i rozwoju sylwetki? Aktywacja wysokoprogowych jednostek motorycznych następuje, gdy pracujemy blisko upadku mięśniowego bądź nadajemy wysoką prędkość niskim obciążeniom. Ten drugi czynnik nie będzie dla nas szczególnie pożądany, natomiast później omówię dlaczego. Skupimy się teraz na pracy blisko upadku mięśniowego. Żeby określić odległość od upadku, możemy użyć dwóch skal, czyli skali RIR, Reps in Reserve, czyli ilości powtórzeń w zapasie, bądź skali RPE, czyli Rate of Perceived Exertion, czyli ocena trudności wysiłku. Na pierwszy rzut oka są to skale do siebie odwrotne, natomiast występują między nimi pewne różnice. Nie będę jednak o tym na razie mówił. Na tym slajdzie możesz zobaczyć również takie sformułowanie jak powtórzenia wysokostymulujące i to właśnie one będą dla nas najważniejsze. Z badań wynika, że wysokoprogowe jednostki motoryczne aktywowane są właśnie na około 5 ostatnich powtórzeń w serii i to właśnie te powtórzenia nazywamy wysokostymulującymi. Jeżeli będziemy trenować w serii na więcej niż 5 powtórzeń od upadku mięśniowego, to taka seria nie będzie efektywna i nie zaaktywujemy w niej wysokoprogowych jednostek motorycznych. Dlatego właśnie niezmiernie ważne jest to, żeby określać odległość od upadku podczas serii i jej się trzymać. Trudność serii mierzoną właśnie na przykład poprzez odległość od upadku mięśniowego, czyli na przykład ilość powtórzeń w zapasie, powinniśmy również uwzględnić podczas ustalania objętości w naszym planie treningowym, ponieważ mniejszą liczbę serii będziemy w stanie wykonać, jeżeli będziemy ćwiczyli z zapasem jedynie na jedno powtórzenie, a jeżeli będziemy w większości serii trzymać zapas na przykład na 2 lub 3 powtórzenia, to automatycznie możliwa przez nas do wykonania objętość będzie większa. Czyli w skrócie najważniejsze, co musimy zapamiętać, to aby aktywować te wysokoprogowe jednostki motoryczne, musimy pracować blisko upadku mięśniowego, czyli na mniej niż 5 powtórzeń w zapasie. Natomiast nie jest to jedyny warunek, ponieważ skoro aktywowaliśmy już dużą ilość włókien poprzez aktywację wysokoprogowych jednostek motorycznych, musimy nałożyć na nie odpowiedni bodziec hipertroficzny. I tym bodźcem właśnie jest napięcie mechaniczne. Na pewno spotkałeś bądź spotkałaś się już z tym sformułowaniem, ponieważ napięcie mechaniczne jest najważniejszym czynnikiem hipertroficznym, ale wyjaśnijmy sobie, czym ono w rzeczywistości jest. Więc wysokie napięcie mechaniczne występuje wtedy, gdy mięsień wytwarza dużą ilość siły. Wynika to z trzeciej zasady dynamiki Newtona. Mięsień wytwarza siłę, która doprowadza do skurczu, a napięcie mechaniczne działa z tą samą wartością, lecz ma przeciwny zwrot. No i ponownie, na pierwszy rzut oka wydaje się to trudne, a w rzeczywistości jest proste. I tutaj mamy również obrazek, na którym widzimy mięsień, który generuje siłę, oznaczoną białymi strzałkami, a napięcie mechaniczne działa z tą samą wartością w przeciwnym kierunku, czyli strzałki czarne. Można powiedzieć, że mięsień wytwarza siłę, która chce go skurczyć, a napięcie mechaniczne działa odwrotnie, czyli chce go niejako rozciągnąć. Następnie jest to wychwytywane przez mechanoreceptory, które wysyłają sygnał do zwiększenia tempa syntezy białek mięśniowych, czyli po prostu do wzrostu mięśni. Najważniejsze jednak, co musimy tutaj zauważyć, to to, że wysokie napięcie mechaniczne występuje wtedy, gdy mięsień wytwarza dużą siłę. Chcąc więc uzyskać wysokie napięcie, musimy doprowadzić do generowania dużej siły przez mięsień, więc musimy odpowiedzieć sobie na pytanie, kiedy mięsień generuje dużą siłę. Ilość siły wytwarzanej przez mięsień zależy głównie od prędkości jego skurczu. Im wolniejszy jest skurcz, tym większa siła musi zostać wygenerowana, aby go wywołać. Na początku może się to wydawać nieco nieintuicyjne, natomiast gdy wyobrazimy sobie, że to właśnie podczas ostatnich, najtrudniejszych powtórzeń w serii tempo wykonania ich zwalnia, stają się one coraz cięższe i coraz dłuższe, to wtedy widzimy właśnie, że tempo skurczu jest powolne i oznacza to właśnie wysokie napięcie mechaniczne. W rzeczywistości powolny skurcz pozwala na związanie większej liczby mostków poprzecznych w mięśniu. Natomiast musimy tutaj jeszcze zaznaczyć, co jest bardzo istotne, że musi wynikać to z wysokiej trudności wysiłku, a nie celowego spowolnienia tempa ćwiczenia. Jeżeli celowo zamiast na przykład wyciskać ciężar przez 1 sekundę będziemy wyciskali przez 3 sekundy, to nie uzyskamy z tego tytułu żadnych dodatkowych korzyści. Dzieje się tak dlatego, że trudność wysiłku jest wtedy niska, nie jest to dla nas trudne i nie zostają aktywowane wysokoprogowe jednostki motoryczne. Możemy sobie tutaj również odpowiedzieć na pytanie, dlaczego nadawanie dużej prędkości niskim obciążeniom nie jest dla nas szczególnie korzystne. W tej sytuacji prędkość skurczu mięśnia jest duża, co jak już wiemy oznacza, że mięsień generuje małą ilość siły, co z automatu oznacza, że doświadcza niskiego napięcia mechanicznego. Więc mimo że aktywujemy wysokoprogowe jednostki motoryczne, to nie nakładamy na nie odpowiedniego bodźca, którym jest napięcie mechaniczne, więc nie przyniesie nam to szczególnych efektów hipertroficznych. Przejdźmy zatem do omówienia, kiedy wysokie napięcie mechaniczne występuje w praktyce podczas treningu. Dzieje się to, gdy operujemy na wysokich procentach ciężaru maksymalnego, czyli jest to sytuacja, w której prędkość naszych powtórzeń jest niska od początku serii ze względu na duże obciążenie, bądź gdy używamy mniejszych obciążeń i pracujemy nimi blisko upadku mięśniowego. Wówczas podczas ostatnich powtórzeń zmęczenie będzie na tyle duże, że tempo powtórzeń będzie zwalniać i doświadczymy również wysokiego napięcia mechanicznego. Z tego, co omówiliśmy wcześniej, można było wyciągnąć wniosek, że najważniejsza jest jedynie praca blisko upadku mięśniowego, a obciążenie nie ma tak naprawdę większego znaczenia. Jest w tym oczywiście trochę prawdy, natomiast nie jest to w 100% prawdziwe i zaraz sobie omówimy, jakie obciążenie jest odpowiednie dla wzrostu mięśni. A żeby to zrobić, przeanalizujemy sobie dwie prace naukowe. Pierwszą z nich jest metaanaliza Brada Schoenfelda i współpracowników, w którym przeanalizowali oni 10 prac naukowych porównujących pracę na niskich oraz wysokich zakresach powtórzeń, czyli analogicznie na wysokich bądź niskich obciążeniach. I jak tutaj widzisz, wyniki pokazały, że nie ma istotnych różnic pomiędzy używaniem dużego bądź małego obciążenia, czyli zarówno na małych, jak i dużych obciążeniach można skutecznie budować mięśnie, jeśli pracujemy blisko upadku mięśniowego. Natomiast jest pewien limit ciężaru, jaki możemy użyć, a poznamy go analizując pracę Laseviciusa i współpracowników z 2018 roku. W tej pracy 30 mężczyzn zostało podzielonych na 4 grupy. Każda z tych grup wykonywała 2 razy w tygodniu trening składający się z 3 serii do upadku mięśniowego przez 12 tygodni. Grupy te były podzielone pod względem ciężaru, którego używały i było to kolejno 20% ciężaru maksymalnego, 40, 60 i 80% maksa. I po 12 tygodniach wszystkie grupy znacząco rozbudowały swoje mięśnie poza grupą 20% ciężaru maksymalnego, która miała przyrosty aż o około połowę mniejsze. Stało się tak prawdopodobnie dlatego, że zmienił się charakter zmęczenia z obwodowego na centralne, to znaczy układ nerwowy wysiadał szybciej niż mięsień, czyli aktywacja wysokoprogowych jednostek motorycznych była zaburzona. Możemy więc z tego badania wyciągnąć wniosek, że minimalny ciężar do budowania mięśni to około 30-40% ciężaru maksymalnego. W praktyce będzie to ciężar, z którym wykonamy około 30 powtórzeń do upadku mięśniowego. Ciężar 20% ciężaru maksymalnego to jest obciążenie, z którym będziemy mogli wykonać aż około 60 powtórzeń, zanim dojdzie do upadku mięśniowego, więc jest to za małe obciążenie. Podsumowując, dwoma najważniejszymi czynnikami do budowania mięśni są aktywacja wysokoprogowych jednostek motorycznych oraz poddanie ich wysokiemu napięciu mechanicznemu. Umożliwi to aktywację ogromnej ilości włókien i nałożenie na nie odpowiedniego bodźca. 10% największych jednostek motorycznych zarządza ponad połową włókien w mięśniach, zatem niezmiernie istotna jest ich aktywacja. Czyli w praktyce, aby znacząco zastymulować mięśnie do wzrostu, musimy pracować blisko upadku mięśniowego, od 0 do 4 powtórzeń w zapasie, na przedziale około od 1 do 30 powtórzeń w serii. To wszystko w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że Zrozumienie tego, co dzisiaj przekazałem, pozwoli Ci trenować w bardziej świadomy sposób i lepiej programować swoje treningi. Jeżeli materiał Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę i subskrypcję. Zapraszam również do współpracy ze mną, czyli do prowadzenia online lub wykupienia indywidualnie zaprojektowanego planu treningowego. A jeżeli chcesz poszerzać swoją wiedzę, zachęcam również do obejrzenia mojego poprzedniego filmu, w którym przeanalizowałem aktywację mięśni w różnych rodzajach pompek. Dzięki za oglądanie.